Złącza głośnikowe jak Technics. Pachnie jak Technics.
Lisie naprawianie. Zaczynamy!
A to Nikke. Nike. Nikko. Hmm. Ważne, że też jest Japan. Dużo akcentów wprost z Technicsa. Więc przedstawię go z twarzy. Tu, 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 tu. Zaciekawiony. Ja, późno. Bardzo późno. Więc spróbujmy jeszcze raz. Bardzo ciekawe jest to, że on ma chyba około dwudziestu watów na kanał przy ośmiu ohmach. Więc trochę jak P W osiemdziesiąt dziesięć. Zobaczymy, czy końcówa jest bardziej rozbudowana, czy mniej. Czy jest to dalej poczciwy Technics w środku, bo coś mi się wydaje, że te firmy mają mega dużo ze sobą wspólnego. Tak jakby biedny Technics z tamtych lat. A mówię wam, ten zapach jest specyficzny. Jak ktoś wie, o czym mówię, to łapa w górę albo napiszcie w komentarzu, jak pachnie pilśniowy laminat. Dobra, kręcimy go i zaraz powiem, co go boli. No i powiem szczerze, czy w P W dziewięćdziesiąt, <clears throat> no w P W dziewięćdziesiąt dziesięć pewnie jest więcej elementów. Ten wzmacniacz jest totalnie prosty jak barszcz. To jest radiator. Są dwie pary tranzystorów e, kalibru rozmiarowo B D dziewięćdziesiąt, dziewięćset dwanaście, dziewięćset jedenaście. Mm, Dosyć małe kondensatory, bo to jest, żeby nie skłamać, kurde, jest cztery tysiące siedemset mikro na trzydzieści pięć voltów. No to jest naprawdę niewielki, niewielki wzmacniacz, tak? Ta moc jednak jest uzasadniona tutaj, ale cały czas te kondensatory, ubarwienie tych, tych szczególnie tych siwych, to jest taki sto procent Technics dla mnie. P C B, jeszcze większa woń tego sprzętu. Jest, jest grubo, tak? Jest grubo. Loudness, tape monitor, fajna gałka z odlewu przykręcana. Naprawdę czuć fajną jakość w tym, tak? Potencjometr na takiej fajnej zębatce. Niebiesko. Czy jeden jest niebieski? Haha, bo to jest ten odciskany. Te kable kręcone na kołkach sto procent Technics. Chociaż w Diorze też się zdarzało. Nasz sprzęt kuleje na wejściu gramofonowym. Po prostu pewnego dnia jeden kanał się wyłożył. No i wychodzi na to, że prosto logicznym myśleniem, że to jest płyta E Q i na tej płycie Są dwa tranzystory i ja, <laughs> ja obstawiam, że to jest wzmacniacz gramofonowy. Mm, więc tą płytkę zdemontujemy albo inaczej. Widać, że od spodu będzie dobre dojście. Nawet widać, kto go zrobił. Inspek- inspektorem był Y i Maj. Więc pana serdecznie pozdrawiam, jak trafi na ten film. Jak źle wymówiłem, to przepraszam. I teraz tak, co tu się zadziało? Sprawdzę może z instrukcja do niego, ale zobaczcie, są takie jakby dwie zwory na przewodach. I jedna jest przecięta, no o co chodzi? Co, co, co się zadziało tutaj? Więc to trzeba będzie przeanalizować. Tu mamy takie te tranzystory do pomiaru temperatury i do regulacji prądu spoczynkowego, czyli jest automatyczny, bo żadnych pijerków nie ma tutaj do regulacji prądów, ale za to są bolce, żeby sprawdzić ten prąd, więc sobie go sprawdzimy. I co mogę powiedzieć? Podłączamy pod wejście gramofonowe generator na bardzo niski poziom sygnału. I szukamy, co? Kto obstawia kondensator? <laughs> Dajcie znać. No mam nadzieję, że nie tranzystor. I resztę sprawdzimy. Ale zamulam nachy, kurde, o tej godzinie. Co ja sobie myślałem, żeby zacząć nagrywać o tej godzinie? Spróbujemy. O Boże, o Boże, o Boże, jaki on jest śliczny w środku. Piękny zielony P C B. Zobaczcie te tranzystory. Prawdopodobnie on nie był nigdy ruszany. Wszystko jest, jest śliczne, naprawdę schludnie. Tutaj jakiś topniczek troszeczkę, ale co tam. Dobra, jest nasza kochana płytka. Teraz posłuchamy, o co chodzi z tym nierównym brzmieniem. Poszukamy schematu. Hmm. Gdzie mamy selektor? Fono. Czyli wszystko nas interesuje tu. I pierwsze wejście. To co, mierniczek? Kurde. Fakt, że to nie gramofon, tylko ulep. Ale obydwa kanały grają równo. Więc narozbierałem się. I wszystko działa. O co chodzi? O co jest grane, więc jutro go skatuję, posłuchamy. I zobaczymy, czy gra jak Technics. Nie, nie gra. Wy pewnie macie dość tego kawałka, bo oglądacie dużo reduktora szumu, a później jeszcze u mnie. Ale muszę na czymś popukać, poszukać. Bo gdzieś coś musi być nie tak, no. Grał dobrze i przestał na jednym kanale grać. Na fono. Czym to może być spowodowane?
O co chodzi? Widać, że płyta główna jest dostosowana do jakiejś jeszcze dodatkowej rozbudowy. Być może był stosowany w innych modelach tego wzmacniacza. Schematu niestety nie znalazłem, więc tajemnicza, tajemnica zwory jakaś tam jest. Od spodu będzie można popatrzeć. Korci, żeby zewrzeć. Jest niby podłączony przez bezpieczne gniazdko, ale nie. Jak działa, to nie ruszamy. Złota zasada. I tu jest ciekawostka. Jest obcięty przewód z transformatora. Teraz jest on w trybie dwieście dwadzieścia woltów. I tak się człowiek zastanawia, czy go nie przełączyć na dwieście czterdzieści, o ile to jest dwieście czterdzieści. Niestety żadnej dokumentacji nie znalazłem. A tu patrzę, że jeszcze spokojnie by się dało radę wlutować. Hmm. Szczerze, to ten film chyba będzie bardziej prezentacją wzmacniacza. Narozbierał się człowiek. Narobił sobie nadziei, a tu ało. Ale ogólnie miła maszyna. Nie wiem, ile to hajsu kosztuje. No ale taki... Zresztą. Ocencie sami. A jakby ktoś miał do tego jakieś papiery, w formie elektronicznej oczywiście, dajcie znać, chętnie poczytam schemat. Dobranoc. Padam na ja na ryjek. Mm. Ten pryk jest starszy ode mnie. Ale chyba cała reszta waveband without. Łe detale hi-fi. Uh, this model requires external speakers. Ciekawe. Metalowa obudowa. Nikko Electronic Manufacturing. Niestety nie jest napisane, czy zna się z Technicsem. Moc, tak jak mówiłem, przy R M S-ie dwadzieścia watów. Cała, cała magia. Długo grałem, prawie sześć minut i nie ma wady. Panie, co jest? <laughs>
It's a good show.